And almost instantaneously.
Cześć! Witajcie w kolejnym świątecznym odcinku na kanale Lubię Tworzyć. Mam na imię Alicja i zapraszam Was do wspólnego tworzenia. A co będzie tematem y, dzisiejszego tutorialu? Oto one, przepiękne gwiazdy betlejemskie wykonane techniką origami. Zapraszam Was zatem do obejrzenia dalszej części tego odcinka, szczególnie, że sposób składania takich pięknych gwiazd jest banalnie prosty. Naprawdę, zaraz się o tym przekonacie. Każda gwiazda betlejemska zbudowana jest z czterech modułów plus piąty moduł, czyli taki zielony listek. Ehm, bardzo łatwo się to składa, zresztą za chwilę zobaczycie. Bardzo łatwo, szybko, także takich gwiazd betlejemskich wykonanych metodą origami możecie stworzyć bardzo dużo w przeciągu krótkiego czasu. Ale od czego zaczynamy? Mamy sobie taki prostokąt i ten prostokąt musimy sobie złożyć na pół w pionie. Rozkładamy go. Dalej składamy go na pół w poziomie. Rozwijamy wszystko i teraz zobaczcie, mamy dwa zagięcia. Pionowe, pionowe i poziome. I teraz tak, do tego poziomego zagięcia musimy skierować wszystkie cztery krawędzie. Pierwsza krawędź, dalej druga, trzecia krawędź i ostatnia, czwarta. Gotowe. Znowu do tego środkowego zagięcia musimy skierować tym razem górny i dolny fragment naszej kartki. Zaczęłam od dołu i skończę na górze. Ok. Teraz całość musimy złożyć na pół w poziomie, a właściwie odgiąć ten górny fragment ku tyłowi, a całość zgodnie z tym zagięciem pionowym, który jest na środku, złożyć na pół.
To wygląda tak. Aby otrzymać gwiazdę betlejemską, musimy odwrócić wszystko na drugą stronę, aby był tutaj taki, taki dołek. O, coś takiego. I teraz w analogiczny sposób produkujemy kolejne trzy moduły plus czwarty zielony liść. Tu są moje moduły, jak widzicie, w ilości cztery. I zanim przystąpimy do ich łączenia, to w pierwszej kolejności musimy skleić każdy moduł. W jaki sposób? Nakładając klej na jeden z tych fragmentów, albo z tej, albo z tej strony. I teraz tak, możecie użyć kleju w sztyfcie, kleju białego albo kleju na gorąco. To wszystko zależy od tego, jak szybko chcecie uzyskać pożądany efekt. W związku z tym, że mi zależy na szybkim efekcie, aby Wam wszystko dokładnie zaprezentować, skorzystam z opcji z wykorzystaniem kleju na gorąco. Zatem nakładam klej na jeden z tych fragmentów, które przed chwilką Wam pokazałam. Odkładam, biorę kolejny moduł. Znowu nakładam troszkę kleju, odkładam, znowu używam kleju, odkładam i ostatni moduł, klej, odkładam. Gwiazdę betlejemską trzeba będzie rozłożyć, dlatego ja skorzystałam z kleju na gorąco, aby klej jakby zdążył załapać, że tak określę, i aby te części mi się nie rozkleiły. Tutaj końcówki mogą śmiało tutaj delikatnie, o jak zobaczycie, jak po rozłożeniu jednego modułu, mogą się delikatnie rozchylać, nie musimy wszystkiego sklejać tak dokładnie. To nie o to chodzi, szczególnie, że będziemy mieli, musieli jeszcze później umieścić em, gdzieś, musieli bądź nie, ale listek. Także taka przestrzeń też nam się przyda. Przechodzimy zatem do kolejnej czynności, która będzie polegała na połączeniu tych czterech modułów w całość. W tym celu znowu, tak jak wcześniej, nakładam klej na jeden z tych fragmentów, przy czym robię to na zewnętrznym fragmencie, już nie w środku. W środku już zrobiliśmy. Dokładam moduł i znowu nakładam klej tutaj. Umieszczam, ojejku, to nie to, tak, kolejny moduł i znowu klej i jeszcze jeden moduł. Łącznie cztery. Pozostałości kleju później się pozbędę. Natomiast dalszy krok to rozłożenie naszej gwiazdy.
Nakładam klej znowu na jeden z tych fragmentów, rozkładam i scalam pierwszy z ostatnim, dociskam. Jeśli coś się rozklei, to śmiało można dołożyć troszkę kleju. Ja się później tutaj tych drobnych pozostałości kleju pozbędę, ale mniej więcej wygląda to tak. Z reguły wolę korzystać z kleju w sztyfcie, ale wtedy właśnie, kiedy mam czas, tutaj do nagrywania tego tutorialu, bardziej przydatny jednak okazał się klej na gorąco, ponieważ klej w sztyfcie nie zdążyłby mi po prostu załapać tych wszystkich elementów i wszystko by mi się po prostu rozpadało. A tak właśnie klej na gorąco przynajmniej częściowo pokazuje, jak te fragmenty powinny być ze sobą scalone. Także słuchajcie, za chwilkę dołożymy liść i jeszcze dodatkową dekorację. Przygotowałam już liść. Ten liść należy przykleić o, na przykład w tym miejscu, czyli pomiędzy poszczególnymi elementami. I w tym przypadku należy klej nałożyć na końcówkę z jednej i z drugiej strony, nie na całość. I wkładamy tutaj ten element. O, właśnie tak. Można rozłożyć. I na koniec koraliki. Umieścimy je w centrum, w centralnej części gwiazdki. Trzeba to zrobić w miarę szybko, żeby klej nie zdążył wyschnąć. O, dociskamy i jest. Gwiazda betlejemska wykonana techniką origami. Do stworzenia gwiazdy betlejemskiej możecie wykorzystać też biały papier, też wspaniale to wygląda, ale jak mogliście się przekonać, co zresztą zapowiedziałam, sposób składania i produkcji w ogóle całej gwiazdy jest banalnie prosty. I tak na dobrą sprawę stosunkowo tani w produkcji tak naprawdę, ponieważ z jednej kartki w formacie A cztery stworzycie dwie takie gwiazdy. Także pozostaje Wam tylko przygotowanie wszystkich materiałów i złożenie takiej gwiazdy bądź też gwiazd, do czego oczywiście tradycyjnie szczerze Was zachęcam. Jeśli ten tutorial Wam się spodobał, jeśli uważacie, że jest pomocny, pozostawcie po sobie komentarz, dajcie mi o tym znać właśnie w komentarzu. Kliknijcie też kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli chcecie być na bieżąco ze wszystkimi nowymi tutorialami, a w okresie teraz, szczególnie przedświątecznym, będzie ich tutaj całkiem sporo. Zajrzyjcie też na mój kanał, jeśli poszukujecie innych świątecznych inspiracji. Odsyłam Was także na lubię tworzyć kropka p l. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Ściskam gorąco. Słyszymy się już wkrótce. Pa, pa!